Hej Wagi, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Przesłanie na miesiąc wrzesień dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie, podkreślam, że jest ogólne, więc nie musi z Wami rezonować. Główna karta i główna energia na ten miesiąc, która najbardziej będzie Wam tutaj jakby przyświecała w tym miesiącu wrześniu. I pamiętajcie o tym, że nie Wam wszystkim, dlatego że może to z Wami po prostu nie rezonować, jak wiecie. Ale karta Pazia Kielichów to jest taka karta bardzo wrażliwej osoby. Słuchajcie, zwróćcie uwagę, wiem, że zaczynam od takiego troszeczkę ostrzeżenia, ale ponieważ ja już widzę te karty i widzę, do czego one zmierzają, muszę Was tutaj jakby troszeczkę przestrzec przed tym, że jeśli macie dzieci i są one w jakimś takim wieku, który jest bardzo, nie wiem, wrażliwy, no, czyli takie dzieciaki, które powiedzmy są w takim przejściowym czasie, kiedy jeszcze nie do końca wiedzą, czego chcą, nie do końca rozumieją swoje jakby emocje, tak, i mogą być w takim, no powiedzmy, takim okresie czasu, kiedy trzeba bardziej zwrócić na nich uwagę. Tutaj zwracajcie, dlatego że bardzo jest pokazana tutaj energia osób, które potrafią sobie z emocjami właśnie nie radzić, które mogą szybko popadać w jakieś takie niestety poczucie braku powiedzmy własnej wartości. Ktoś, kto no, nie ma takiego, potrzebuje takiego stałego oparcia na jakiejś silnym charakterze, więc to mogą być rodzice, to może być ktoś, kto jest bardzo dla tych osób powiedzmy autorytetem, który tutaj będzie niesamowicie istotny. Poza tą całą energią, o której właśnie powiedziałam, pokazane jest to, że w tym miesiącu wrześniu, moi drodzy, będziecie mieli bardzo dużo takiej intensywności, kiedy warto zwracać uwagę na waszą intuicję, na wasze sny. Tutaj jest bardzo dużo takiej energii, kiedy dużo się będzie działo, ale pod kątem takim bardzo, ja bym powiedziała, wewnętrznym, czyli tak ten głos wewnętrzny, dziecko wewnętrzne. Tutaj bardzo dużo jest takiej energii, tej świadomości, która się budzi w tym właśnie miesiącu. Druga rzecz to są kreatywne pomysły, masa nowych rzeczy, ale takich, które wy chcecie wprowadzać w życie. To jest też karta, kiedy zaczynamy dostrzegać jakieś pozytywy i są tutaj też często pokazane w tej karcie wiadomości, takie bardzo fajne, pozytywne, rozwojowe, które są w drodze do nas. Ale ta wrażliwość to taka właśnie delikatność tutaj, która z jednej strony jest bardzo pomocna, z drugiej strony, z jednej strony, czyli z tej strony takiej kreatywności, pomysłowości, ruszania do przodu z różnymi rzeczami, ale też właśnie czasami może nam przeszkadzać, bo jesteśmy bardziej tutaj W poczuciu takiej bezbronności przed tym światem takim bardzo realnym, bo tutaj jest pokazana osoba, która jest opierająca swoje życie tak bardzo na takim dopiero tworzeniu czegoś z taką wrażliwością, czyli no, dużo takiej energii się pokazuje w paziu kielichów, kiedy trzeba mieć przynajmniej jedną osobę obok siebie, która da nam w takich momentach, kiedy potrzebujemy takiego wsparcia, więc tutaj zwracam na to uwagę. A w tej karcie, moi drodzy, się często pokazuje osoba, która ma problemy z, jakby to nazwać najlepiej, mentalnie troszeczkę tutaj może być takie zachwiania, więc zwracajcie uwagę, proszę Was, bo ja nie wiem, czy to może dotyczyć Was personalnie, czy Waszych partnerów, czy Waszych partnerek, czy Waszych dzieci, czy jeszcze kogoś tutaj z Waszego otoczenia, kto naprawdę potrzebuje takiej uwagi, ale ogólnie, jeśli to wszystko nie ma dla Was zupełnie jakiegoś sensu, to wtedy patrzymy pod kątem takiego budzenia się wewnętrznego dziecka, czyli pozwolić sobie na niektóre rzeczy, na które do tej pory byście sobie nie pozwolili, takie życie życiem i spełnianie swoich marzeń, takich, które kiedyś były odległe, teraz mogą właśnie mieć szansę na to, że możecie tutaj w tym kierunku zacząć działać. Nie wiem, coś się otworzy przed Wami i możecie to zrealizować. Bardzo fajna energia. I jeszcze tak na koniec już, żeby mogła pójść do następnej karty. Tu jest często świeże takie nowiutkie uczucie w naszym kierunku lub my tutaj u nas się rodzi jakaś miłość, jakieś emocje do kogoś, więc tutaj też na dwie strony jakby trzeba zwracać uwagę. Teraz karta, która ma powiedzieć o przeszkodach. Wiecie co, no mamy trzy buławy, to jest karta bramy, kiedy nasze pomysły, nasz plan właściwie, bo w tej karcie już jest jakby dwa kroki są zrobione, teraz ten trzeci należy do nas, kiedy my mamy tutaj już odważyć się i w to pójść, zgodnie z tym naszym planem, zgodnie z tym naszą chęcią wkroczenia w coś zupełnie nowego. Często przeprowadzka, często tu się pokazuje taka kreatywne planowanie nowego rozdziału, nowej przyszłości. Czy jesteście w pojedynkę, czy jesteście tutaj w partnerstwie, czy jeszcze po prostu rozpoczynacie jakąś zupełnie nową drogę w tym miesiącu. Tutaj jest to pokazane i niestety jako przeszkoda może się pokazać to, że no, te plany nie będą prawdopodobnie do zrealizowania, więc może tutaj stanąć coś na Waszej drodze lub Wam po prostu zabraknie tej pewności siebie właśnie w tej karcie i będzie trzeba tutaj troszeczkę jeszcze odczekać z tą realizacją. A teraz dalej to, co się pokazuje, moi drodzy, to jest karta cesarzowej i to jest energia, która ma przejść do przeszłości. No w tej karcie często się pokazuje właśnie dziecko, często się pokazuje no, dziecko takie, które może przechodzić, nie wiem, zmieniać miejsce zamieszkania, wyprowadzać się od rodziców, ale też może być tak, że tu no, oczywiście jest pokazana matka, kobieta, która się troszczy, no, liderka kobieca w naszym życiu, jakiś autorytet kobiecy, który jest też tutaj w naszym zasięgu, ktoś, kto jest dla nas bardzo istotny, może to być przyjaciółka, to może być, nie wiem, jakaś kobieta po prostu w naszym życiu, która w tym momencie, właśnie w tym wrześniu będzie miała, nie wiem, inne plany i z jakiegoś powodu będzie musiała tutaj trzymać się, no tak, powiedzmy na jakiś dystans, nie wiem, z jakiego powodu wy będziecie wiedzieli najlepiej. To jest karta też często, powiedzmy, która jest związana z jakimś takim, z takim stałymi, inaczej, jakąś stałością w naszym życiu, czyli to może być rodzina, to może być dom, to może być, nie wiem, ciotka, babcia, matka, partnerka, przyjaciółka, więc bardzo często w tej karcie i przede wszystkim się pokazuje albo ktoś, kto jest w ciąży, albo ktoś, kto jest kobietą, taką silna energia kobieca, ja bym powiedziała tak chyba tutaj w tej karcie nam się pokazuje obfitość, która do nas idzie, więc może być też tak, że z jakimiś tymi planami, które tutaj nam się pokazały właśnie w tych przeszkodach, może będzie trzeba przeczekać ten miesiąc, bo z jakiegoś powodu tutaj będzie coś bardziej, bardziej ważnego, więc tutaj zwracajmy na to uwagę i nie róbmy niczego na siłę, bo to nie będzie też jakby najlepiej wpływało tutaj albo na nas, albo na nasze otoczenie, więc musimy się z tym liczyć, nie robić niczego tylko dlatego, że tak sobie zaplanowaliśmy, tak jak tutaj w tej karcie. A teraz głowa czytania na ten miesiąc wrzesień to jest karta dwóch monet i to jest to, co jest w waszej głowie, czyli w waszych myślach, wasze planowanie na ten miesiąc. Mamy dwie monety, więc tutaj jest bardzo osoba, która potrzebuje jakby znaleźć po pierwsze No, kilka różnych energii tu się pokazuje, czyli bardzo dużo pracy, bardzo dużo takiej równowagi, znalezienie, odnalezienie czy znalezienie balansu w tym naszym życiu. To jest karta, kiedy my musimy porządnie się powysilać, powiedzmy, żebyśmy mogli utrzymać finansowo tutaj to nasze życie w takim balansie, w takiej równowadze, jaka jest pokazana w tej karcie. To jest karta decyzji, to jest karta, kiedy my jakby stajemy przed czymś i niestety z jakiegoś powodu trzeba tutaj sobie poradzić z jakimś wyborem. A w tej karcie przede wszystkim też jest pokazany właśnie ktoś, kto często ponad siłę musi się skoncentrować na tych swoich pragnieniach, na tych swoich celach, które ma do osiągnięcia. Jeśli to jest jeden, to jeden i wtedy wybrać, bo w tej karcie też mamy jako radę powiedziane często, żeby nie rób wszystkie, więcej niż możesz ogarnąć. Zrób to, co jest dla ciebie najbardziej istotne. Wtedy, kiedy się skupisz na tej jednej rzeczy, jesteś w stanie więcej osiągnąć niż jakby rozbijając tą swoją energię na różne, różne, różne aspekty. Więc dużo takiej energii tutaj macie w głowie, poradzenia sobie z wieloma sprawami. Nawet jeśli będziecie często musieli to robić ponad siły, po godzinach, dwa źródła utrzymania, no ale takie właśnie też bardzo duże skoncentrowanie się na utrzymaniem równowagi w tym naszym życiu. I tak jak już wspomniałam, często tutaj są jakieś wybory, ważenie czegoś, czyli też mimo tego, że to nie jest wasz trygon, bo monety to raczej ziemia tutaj nam się najbardziej pokazuje. Tu lwa macie pokazanego w tej karcie, więc może z tym lwem też macie w jakiś sposób pokazane utrzymanie równowagi, czy zadbanie o równe stosunki, o takie niezachwianie w jakiejkolwiek sprawie. To jest karta, kiedy spłacamy długi, to jest karta, kiedy wyrównujemy, nie wiem, jakieś oprocentowania też jak najbardziej w jakichś, nie wiem, pożyczkach. Ja mówię przykładowo, ale tutaj w tej karcie macie też jakby tak pokazaną moment, kiedy my musimy wyważyć jakieś dwie rzeczy, co będzie dla nas lepsze i wtedy się tym konkretnie zająć, więc dużo takiej świeżej energii może być powiązana z uczuciami, może być powiązana z kobietą lub właśnie z tymi podróżami, przeprowadzkami, jakimiś nowymi drogami, które tutaj się u Was też pokazują. Teraz podstawa tego czytania na ten miesiąc dla Was to karta 8 buław i to jest to, co będziecie budowali tutaj w tym miesiącu. Spodziewajcie się bardzo nagłych wydarzeń, spodziewajcie się szybkiego realizowania czegoś. Coś może ruszyć jakby z momentu na moment bardzo w takim szybkim przyspieszeniu, że będzie trzeba tu się nieźle do tego przyłożyć, żeby to utrzymać właśnie w tej równowadze, w tym balansie. To są nowe znajomości, to są podróże.
To jest karta, kiedy dużo się dzieje i często są też to przyjaźnie na odległość, kontakty na odległość, coś, co jest w tym momencie nieosiągalne, ale jakby przynosi nam bardzo dużo takiego rozwoju. To są osoby, kontakty, dobre wiadomości, no, szybkie informacje, szybkie decyzje. Co jeszcze? No przede wszystkim też ta właśnie szybkość i podróż tu się nam pokazuje. No, może być tak, że w tym miesiącu wrześniu tak jakby znikąd może przyjść tutaj do Was taka energia, że trzeba będzie naprawdę szybko zadziałać, myśleć. Im szybciej, tym lepiej się z tym tutaj uporacie, tym lepiej dla Was będzie. Chyba najbardziej bym też tutaj patrzyła właśnie na jakieś takie nowe znajomości, wiecie, internetowe. Mówię o tym specjalnie dlatego, że mamy w tej najbliższej przyszłości, moi drodzy, dla Was jest karta pięciu mieczy i to jest karta oszustwa. Osób, które nie do końca chcą dla nas coś dobrego, bardziej im jest bliski ich własny interes i może być to powiązane z jakimiś kontraktami wręcz z zagranicy, więc uważajcie tutaj na tą ósemkę buław, czyli takie szybkie wydarzenia, coś, co się zacznie szybko dziać i w takim właśnie zabieganiu, w takim staraniu się ogarnąć tutaj wszystko, żeby z czymś sobie poradzić, możecie nie zwracać uwagi na inne rzeczy, na inne osoby w waszym otoczeniu i ktoś może tutaj chcieć za waszymi plecami coś zrobić dla siebie. Podczas tego właśnie tego no, zaganiania, zawieruchy takiej, wiecie, kiedy na wiele rzeczy nie będziecie zwracać uwagę, bo coś innego będzie zaprzątać waszą głowę czy wasze myśli, więc zwracajcie uwagę, bo jest jakaś manipulacja, są jakieś osoby, które za naszymi plecami coś mogą robić, tylko po to, żeby wygrały, tylko aby osiągnęły swój cel. Więc może się zdarzyć, że tutaj macie w swoim otoczeniu jakieś dwulicowe albo dwulicowe sytuacje, albo dwulicowe osoby, ktoś, kto nie do końca jest prawdziwy, albo nie do końca to, co o tej osobie myślicie, może się zgadzać z realiami, więc tutaj zwracajmy uwagę, bo piątka mieczy jest to też karta, kiedy jako pozytywne przesłanie tutaj się pokazuje ktoś, kto powinien zrobić wszystko, co w waszej mocy, żeby wygrać, czyli nawet chwyty poniżej pasa będą dozwolone, ale po to, żeby tutaj sprytnie z czegoś skorzystać, tak? Więc może tu być konkurencja też w tym miesiącu, jakaś taka wyjątkowo ostra, no ale gdyby cokolwiek się tutaj takiego pokazywało, że nie do końca za bardzo wiecie, dlaczego to wszystko nabiera jakiegoś takiego innego tempa niż byście chcieli, tutaj przypomnijcie sobie o tym właśnie oszustwie, które jest pokazane w tej karcie. A teraz karta lęki, obawy dla Was, to jest 7 kielichów. No lęki, obawy, no to jest jakaś decyzja, zdecydowanie się konkretne w tym miesiącu na jakąś jedną z opcji, jedną z propozycji, coś, co może być dobre, ale właściwie do końca się nie dowiecie, dopóki tutaj nie zostanie podjęta decyzja przez Was, co chcecie, co Wam najbardziej będzie potrzebne, co chcecie zgarnąć. Tu jest bardzo dużo niewiedzy, tu jest bardzo dużo niezdecydowania, więc tak jako lęki, obawy może być tak, że Wy no będziecie w takim troszeczkę zawieszeniu, nie będziecie wiedzieli, co macie zrobić, bo to jest właśnie tego typu karta. I teraz na koniec, słuchajcie, tak niestety ta karta środkowa ma sporo tutaj, jeśli, ale to podkreślam bardzo, że pod warunkiem, że to z Wami rezonuje, bo może być tak, że nie. Bo my mamy tutaj niestety ostatnie te karty, to są wszystko miecze, plus ta karta właśnie na najbliższą przyszłość, to są wszystko miecze, czyli to jest nasza głowa. To są nasze myśli, to jest to, co nas ciągle tutaj nie pozwoli nam o czymś zapominać. Często w tych kartach się pokazuje mieczowych, kiedy my jakby nie dajemy sobie sami szansy, z góry zakładając, że coś nam nie wyjdzie, nie uda się, jesteśmy za słabi, za mali, żeby zgarnąć jakąś nagrodę, więc tutaj nie ma prawdy. Ta karta ma powiedzieć, jak Was postrzega Wasze otoczenie i mamy 9 mieczy, czyli ktoś, kto nie jakby ciągle jest pod w jakim nastawiona osoba na presję, czy na, nie nastawiona, tylko a jakby to powiedzieć najlepiej, <laughs> narażona, tak? Narażona osoba cały czas na jakąś presję, na jakieś taką energię, kiedy żyjemy w niewiedzy. Często jakieś rzeczy, które słyszymy czy widzimy, nawet nie mają pokrycia w realnym świecie, ale my jakby o tym nie wiedząc, zaczynamy w jakiś sposób tutaj się nakręcać niepotrzebnie, czyli ta energia takiego troszeczkę pogubienia, Zdołowania, czarne myśli, czarne widzenia, jakieś z góry zakładanie, że coś nie ma przyszłości, nie ma racji bytu, racji życia, przeżycia, pozytywnego zakończenia. Więc tutaj jest dużo takiej energii, kiedy ktoś naprawdę nie potrafi sobie poradzić z emocjami, z góry zakłada najgorsze, ktoś, kto jest wymęczony mentalnie. No, dużo takiej energii, która mi się tutaj pokazuje właśnie też i w tej karcie pazia kielichów, ale pamiętajcie, że tutaj w paziu jest dużo takiej też pozytywnej, pięknej energii, kiedy jest jakaś świeżość, kiedy jest jakiś świetny początek, to uczucie, ale dużo jest takiej wrażliwości, niestety w tej karcie takiej wrażliwości, która może nie zawsze pomagać, tak. Teraz dwie karty rezultatu na ten miesiąc i mamy cztery miecze. <clears throat> To, co ma Wam pomóc i to, co Wam wyniknie, mamy 8 mieczy. Czyli to, co ma Wam pomóc, to nie spieszyć się z żadnego rodzaju decyzjami, takimi przede wszystkim ważnymi. To jest karta izolacji, to jest karta, kiedy mamy sobie dać trochę czasu dla siebie, na sen, mamy zadbać o swoje zdrowie, mamy tutaj zwrócić uwagę na to, żeby niczego nie robić na siłę, nie robić niczego w pośpiechu, więc dużo takiej energii. To, co ma Wam pomóc, po prostu daj sobie czas. Nie spiesz się, nie nakręcaj się. Wszystko tutaj Wam się uda, ale jakby waszym tempem, a nie tym, że ktoś Wam tutaj z góry jakby narzuca jakieś swoje zdanie, tak? Wy macie tutaj mieć swój umysł, swój rozum i robić wszystko według waszego własnego tempa. Teraz karta rezultatu, czyli na ten miesiąc mamy 8 mieczy. No i tutaj mamy niestety tą klatkę, tak? Ta klatka taka typowa w kartach tarota, czyli ktoś nie potrafi wyjść z jakiejś sprawy, z jakiejś relacji, z jakiejś sytuacji, w którą została osoba albo wkręcona, albo czy umyślnie, czy sama się tutaj niechcący w coś wpakowała i nie może z tego wyjść, znaleźć najlepszego wyjścia, żeby, nie wiem, uniknąć czegoś, żeby tutaj jakby no przede wszystkim znaleźć to pozytywne wyjście, które będzie dla nas samych najlepsze i dla tego naszego otoczenia też, że się to sprawdzi. 8 mieczy, karta, kiedy jakby nie dajemy sobie za dużo szans na wiele rzeczy. Straszny ciężar tutaj zawsze leży na naszych ramionach i jakby nie potrafimy z tego wyjść. Więc tutaj zwracacie uwagę na to, żebyście sobie dali dużo czasu, bo to ma Wam pomagać. Nie robić niczego na szybko, na już, bo ktoś Wam tak mówi, tylko Wy tutaj prześpijcie się z tematem, Wy tutaj spróbujcie wyciszyć się, bo to jest karta też wyciszania.
I wtedy najlepiej tutaj będzie Wam jakby wpaść na jakiś pomysł, znaleźć tą drogę wyjścia i jakiegoś pozytywnego rozwiązania. Więc tego typu, tu jest bardzo dużo, nasza głowa pracuje w tym miesiącu, więc macie naprawdę tutaj w jakiś sposób jakiś stres mentalny, który nie będzie nam dawał spokoju. Niestety tą dodatkową kartą na ten miesiąc dla Was jest karta pięciu kielichów i ona też mówi tutaj, że ktoś się zatrzymał na jakimś niepowodzeniu i po prostu nie może ruszyć z miejsca. To jest karta, kiedy nikt nie jest w stanie i dokładnie tak samo z tą kartą dziewięciu mieczy, nikt nie jest w stanie nas wyciągnąć tutaj z jakiejś takiej energii negatywnej, w której my utkwiliśmy i dopóki my sami tego nie będziemy chcieli i my sami tego nie dostrzeżemy, że my się właśnie w czymś takim zatrzymaliśmy, czyli takie niedostrzeganie perspektyw na przyszłość, niedostrzeganie niczego pozytywnego dla nas samych, czyli taka osoba, która jakby no, nie widzi sensu tej przyszłości, tak? Nie widzi tutaj, że jest tą osobą, której się należy, że dostaniecie. Więc tutaj zwracacie uwagę, nie bądźcie taką osobą, która z góry tutaj już nie dostrzega nic, co jest pozytywne w tym naszym życiu, bo tutaj w piątce kielichów, owszem, wydarzyły się jakieś rzeczy, które już są niepowrotnie jakby, które się wydarzyły, bezpowrotne. Nie można już tutaj właściwie nic zrobić w tym temacie, tylko trzeba pójść dalej. Pójść dalej, żyć dalej, zostawić przeszłość za sobą i wtedy macie szansę na to, żeby tutaj można było jakby nawet samego siebie czy samą siebie ratować bez nawet czyjejkolwiek pomocy. Także trzeba dostrzec pozytywy i to, co jeszcze nam zostało, a nie to, co już straciliśmy, tak? Chyba tyle. Macie skorpiona pokazanego, macie pokazanych was samych, czyli wagę. Mamy dwie karty bliźniąt pokazane. Wodnik wam się tu pokazuje lew, strzelec, więc no chyba tyle tej energii takiej. No i byczek jeszcze nam się tutaj pokazał. Ale najbardziej chyba właśnie ten skorpion, moi drodzy, i te bliźnięta, ja bym powiedziała. Także jeśli macie kogoś takiego oczywiście w swoim życiu i wiecie, zdajecie sobie sprawę, że tego typu osoby spod tych znaków zodiaku są w waszym otoczeniu, wtedy to ma znaczenie. Jeśli nie, nie macie tej świadomości, nie wypytujcie się nikogo, bo to nie o to chodzi. Chodzi bardziej o samą energię tutaj tych kart, więc tyle mam dla Was. Ściskam Was bardzo mocno. Życzę udanego września. Obudźcie to swoje wewnętrzne dziecko i bawcie się życiem. Pozdrawiam.